No, siemanko byczki, z tej strony Bykuuu Rados i dzisiaj jesteśmy sobie na Sieradzkiej 7. Mamy tutaj Zremba modernizowanego przez Lift Service. O, przyjechał. <gasps> Z przedziałem meblowym. Ciekawy. Wow, chyba jeszcze podłoga z linoleum. Na 6 pięter. Kurde, jest falownik. Szkoda. Ale i tak fajna winda. Okej. No fajna, no. Szczerze. Fajna. Dobra, widzowie, no to w takim razie Elowina. Cześć.
Dobra widzowie, jesteśmy sobie teraz w drugiej windzie. Tutaj też modernizowana przez Lift Service'a. Kurczę, fajne te zęby. <laughs> Jeszcze raz dziękuję za... O, jednak jest przedział meblowy. Wow! Też 6 pięter. Podłoga też z linoleum. <laughs> Można powiedzieć, że jest klimacik. Tylko szkoda, że falownik. Ale ważne, że podłoga jest ta sama. Już taki wiaterek powiewa. O, nawet wentylator jest. <laughs> To ciekawe. <laughs> Dobra, no to teraz jedziemy sobie na zero. Dobra, widzowie, no to elowina. Cześć. Siemanko widzowie. Dzisiaj jedziemy sobie windą również jeszcze na Sieradzkiej 11. 9. 8 pięter, czyli to Sieradzka 9. Ło, bez falownika. Ło, super. <laughs> Windy na Sieradzkiej 7 były z falownikiem. Ło, <laughs> szybko.
Hihi. Dzisiaj jest w sumie taki multi odcinek. No. Bo nagraliśmy sobie dwie windy na Sieradzkiej 7, ale drugiej kolejnej nie będziemy nagrywać tutaj na Sieradzkiej 9, tylko Zremba. Zresztą Zręby są najlepsze oraz Zudy. <laughs> Przedział meblowy jest. Dobra. I ta elowinka.